Witam was bardzo serdecznie w, film, w tym filmie po długiej przerwie. Bo przez długi czas nie mogłem na razie nagrywać, bo czasu nie miałem w ogóle. Eee, dobra, nie będę przedłużał, po prostu zagramy sobie dzisiaj w rematch. Chyba to jest w ogóle nowa gra, z tego co wiem. Więc zaczynajmy. trzy na trzy myślę, tak na początek. Trochę też w to grałem, bo e, chciałem się trochę poduszyć przed filmem e, grać. Dlatego mam w sumie czwarty poziom. O, dobra. Mm, o, dobra, jesteśmy. To co, białe koszulki, tak? Wiadomo, bierzemy. Chyba, że te? Nie. Aha, dobra, już nieważne. O, jak miło, jestem na bramce na starcie, nie? No fajnie, nie? <laughs> Nie no. Ojeju, już tu będą strzelać, nie? No dobra, coś im nie pykło, ewidentnie. Dobra, dawaj, strzelaj, strzelaj, strzelaj. Kurde, no. O. I dół. Nie, nie pykło. Nie no, słupek walnął, aby mógł to strzelić. O, o, o. Łapie, łapie. Dobra, let's go. I gol. O matko, co ja zrobiłem? O dobra, łatwo. Asystę mam. Dobre i to, nie? Wiadomo. Asysta akurat fajna jest w tej grze. Może expa dostanę za to. I, tak w sensie dużo expa. Kurde, spóźniłem się. Nie no. Umiem grać, podoba mi się to. Dobra, lubię takie coś. Lubię gry, w których dostaję teammateów, co umią grać lepiej niż ja, bo ja to jestem słaby w tą grę. Będę szczery. O, no dobra, może nie tak sobie jak on. Nie wiem, co on tam robił. Chwilę, chcę zobaczyć powtórkę. Co on robił? Widzicie tego bramkarza? Czy wy to widzieliście? Czy to, to jakieś nieporozumienie? Nic nie mówiłem. Strzelaj! Zabrał mu gola chyba. Ej, a to będzie nie wpadło? No dobra, no to.
Ej, to by wpadło? A nie, aha, dobra, sorry, to by nie wpadło. On by to załapał, to nieważne, nic nie mówiłem jednak. Co, oni piłkarze nie mają? Ja pitole. Dzięki za piłkę. Dobra, pyk, leci, leci. Dobił, tak, dobił. Dobrze. No to co, już wygrana jest nieunikniona, nie? Dominacja. Fajne. Ło, dobra. Jak widzicie, wystarczy mieć cztery gole, już wygrywacie, nie? Dobra. Dobra. Ile tam miałem punkcików? O, dobra, całe szczęście, nie byłem najgorszy z drużyny. <laughs> A już się bałem tak szczerze, że będę najgorszy, nie? O dobra, czyli... O, musimy mieć piąty poziom, żeby grać w mecze rankingowe. Ja myślę, że to bardzo ciekawe według mnie. <laughs> Dobra, weźmy ten jeszcze meczyk. A co jakbyśmy wzięli cztery na cztery tym razem? To w sumie jeszcze nie grałem, więc przetestujemy sobie ogólnie te wszystkie trzy gierki. Jak się gra trzy na trzy, cztery na cztery i pięć na pięć. No... Dobra, to chyba będzie problem z znalezieniem sobie. A nie, to znaczy chyba szybciej poszło. Właśnie, no dobra, może nie jestem aż tak słaby. Chyba. Kurde, się cieszyłem, że A F. No dobra, daj tą piłkę, gościu. Już straciliśmy bramkę? A ja sprawdzę, czy ja nie, czy nie, nie mam laga akurat. No super. Opóźniona reakcja jak dla mnie to była. No czemu tak zakręca się? Ja kamerką ruszyłem aż tak?
Co jest? Kurde, nie w tą stronę podało, co chciałem. Nie tam kamerka poszła. Dobra, masz od ściany. Wykorzystam to, że nie ma tutaj autów. Mógł coś przewroty walnąć czy coś. Tak szczerze. A nie, przepraszam, to nie FIFA. Strzelasz? O kurde, ty! Ej, to było ładne. Ej, to było mega fajne. Fajnie to strzelił. Jak dla mnie nie do wyjęcia. No przynajmniej ja bym tego nie wyjął. Nie, no to było ciężkie do wyjęcia. Tak się zakręciło w ostatniej chwili. Ciężkie jest takie do wyłapania, nie? Dobra, lecimy. Nie, nie. Nie, nie złapałem tego. Dobra, bramkarz jest twoja. No. Podaj. Podaj mi. Aha. No dobra, trudno. No chociaż strzel. Chociaż strzel to jak już zabrałeś tę piłkę. O, ale okiwany. Kurde. Wyjdź. A dobra. Wiedział chyba lepiej, bo obronił ładnie. Podaj. Ja jestem niekryty. A czemu nie do mnie? Oni mnie nie lubią chyba. <laughs> Dobra. O, ale łatwo. No nie, no odebrał mi, no serio. A akurat główką to przyjąłem. Super. Dopiero odkryłem, jak główką to odbierać. Dobra. No wybijaj, wybijaj, to chętnie sobie przejmę. Szybko, szybko. Dobra, dobra, lecę, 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 lecę. Aha, dobra, super. Znowu mi nie podają. Nie, no koniec kariery, nie? Dobra, lecimy. Pyk, pyk, pyk. Masz. Na dobieg. O matko, za, za szybko. Są za mocno? Dobra, nie wiem jak to powiedzieć. Podaj mu tam, bo jest sam. Dobrze. Lecisz. Lecisz. Co to by... Nie, dobra, nic nie mówię, nic nie mówię, nic nie mówię, nic nie komentowałem. To bardzo dobra akcja, tak.
Na początku to szczerze myślałem, że on to spuduje. Nie, nie, nie. No co ty robisz? Nie, nie, nie. Nie podoba mi się to. Co to było? Aha, to ja zabra... To bramkarza nie mieliśmy? Czemu tam nikt nie stał na bramce u nas? Tylko ja się skapłem w ostatniej chwili, że to ja byłem teraz. Co to było w ogóle? Jak ja bym był bramkarzem, to bym tam został, nie? No bo hello. Chyba nikt nie chce mieć straty bramki łatwiej. Kurde, za szybko to zrobił. Nie miałem szans mu odebrać piłki. Dobra, a. On to już strzeli, wiadomo. Co jest zgrane, no? On jest za dobry. Dobrze, że jest w naszej ekipie. Przynajmniej to wygramy. <laughs> Czy mi właśnie się teraz uda mieć trzy wygrane z rzędu? No chyba, że coś zwalę, no to nie. <laughs> Jak na razie się zapowiada na to, że miałem chyba dwie wygrane z rzędu. Bo to trzy na trzy wygraliśmy. Teraz tylko jeszcze cztery na cztery wygrać i pięć na pięć i będzie dobrze. Ciągle wszystko za mnie praktycznie robią. Dobra, nie wychodzę, bo się boję, że mi to strze... Dobra, w dupie. Masz... Szczerze to bardziej strzał niż podanie. Ale jak podałem, to podałem, tak? Wiadomo. Dobra. Mm, no dobra, trochę zwaliłem. Nie. Dobrze. Ale go. Dobra, strzelaj już. Mm, no dobra, myślałem, że to tak naprawdę trafi.
Przejmij to! Pozwoliłem! Dawaj! Dobrze! Oj. Nie, dobra, to jednak nie udało mi się. Nie skapłem się, że to wybił, tak szczerze. Co ja zrobiłem? Dobrze, złapał. Nie, dawaj. O, dobra, ale dobry jest. Ostatni strzał, dobra, no to... O, wygraliśmy. Dobra. To jest to. On tylko teraz pięć na pięć wygrać i będą trzy wygrane z rzędu. A zobaczmy tylko, il, który tam jestem. O, najgorszy w ekipie. Super. Hmm, szczerze myślałem, że będę nie najgorszy. Dobra, zobaczmy, że to pięć na pięć jak wygląda. Dobra, w końcu wygrało. O, ci będziemy mieli białe bluzki. Dobra, jestem za. Fajnie to wygląda. O, jak miło, na bramce jestem na starcie. O, ale fajnie. O, awka mają. Weź to zabierz i strzel. Nie, nie wykorzystali tego, że tam był awk. W sumie ja bym też pewnie nie wykorzystał. Co tu się dzieje? Co? O kurde. Jak zobaczyć powtórkę? Jak on mi to... Nie, jak on mi to strzelił? A, ja w złą stronę. Mm, nie. Z tego, nie? Pomyliły mi się przyciski w ogóle. Ja miałem podać, a strzeliłem.
Dobra. Py... Kurde, nie doleciałem, no. No dobra, jest bramkarz to. On to weźmie. Będzie lepszy niż ja. <laughs> Bo ja to w ogóle jakiś wylew. Ej, możesz im podać, nie? Ja to będę bardziej na obronie chyba. Dobra, dawaj. Podaj, podaj. O kurde! Ale wsadził tą piłkę do bramki. Ej, ładna bramka, ładna bramka. To muszę przyznać. Mega ładna bramka poszła. Kurde, no jak ja nie lubię tego, jak tak zawsze podaję do siebie, kiedy ja próbuję im akurat wślizg zrobić, no. O, ale odebrał, ale odebrał, ale odebrał. Nie, aha, chwila, to mój, co ja robię? Ja jestem bramkarzem. Masz? Co ja robię? Takie mam pytanie sam do siebie, nie? Dobra. Ma... Co? Co ja robię, no? Ja już sam nawet nie wiem, co ja robię. Chcę podać dobrze, a podaję tak do dupy, że... Lepiej nawet zapomnieć o tych moich podaniach. Ciężko jest w tej grze, tak szczerze. Czemu to złapałem? A czemu nie temu podałem? Dobra, cofam się. Dobrze, lecicie. Dawaj. Strzelcie coś. Bo możemy to w sumie wygrać. Chyba. Jeszcze. O, o. No oj, jest tutaj już problem. Dobra, masz, masz, masz. Jezus Maria. Nie. Dobra, strzelam to, bo już mnie denerwują. Denerwowałem się, nie, nie umiem im podać po ludzku. Muszę pracować nad tym podaniem, bo jakoś nie umiem tym podać.
Nie no, co to było? Ej, podaj! O, dziękuję. Chwila, tylko teraz komu dać? O matko! O, dobra, tam ktoś był, całe szczęście. Dobra. Strzelam. Nie, no co jest, za dobrą obronę mają. Dawaj. Dawaj! Ojeju, jak sobie dobrze podają, ty. Albo... No chyba, że przypadkowo podają, ty, tam ja już tam, no, no, nie wnikam. Tak jest, gol! Dobrze, w końcu. O. Ty, jaka główka, jo! Przyznaję, nawet ja nawet nie wiem, jak tą główkę się robi. Chyba. Chyba, że wiem. Co ten bramkarz robi? A, on z główki mu... Dobra, nieważne, z główki mu strzeli tam. Trudno to musi być. Ej, poda... A dobra, nie, nie, nie mówię nic. Gdzie ty mi akurat podajesz, gdzie inni są niekryci? Ja kryty przez dwóch byłem, a ty mi podajesz, no. Gościu, gdzie to logika, no? Się podaje do tych, co są niekryci. Znaczy, kto to... Co ja tam będę mówił? Sam podałem w sumie do kogoś, kto był kryty. Ale obrona, ty. Nie. Dobra, ej, bo ja jestem słaby, co jest? Jest dwa dwa. Dobra. Nie, nie zdążyłem złapać. No to już przegraliśmy. dziewięć sekund, no wtedy to nie strzelimy. To jest pewne.
No cóż. Ech, trudno. Może następnym razem się uda. Trzeba się po prostu doszkolić. No w sensie ja muszę się doszkolić, bo słabo mi trochę w to idzie. I co? Prawie najgorszy. Syn drugi najgorszy. Bo ktoś miał tylko ten. Ja miałem przynajmniej dwa tysiące coś punktów, a chłop miał jakieś trzysta. No chyba, że coś lepiej nie zauważyłem jeszcze jednego zera. Eee, dobra. Zobaczmy. Co to jeszcze ciekawego jest w tej grze? O, jakiś sezon. Przed sezonem. Ty, karnet jest. Jakiś. Mogę to odebrać? Aha, odebrałem. Odebrałem, dobra. Aha, muszę mieć następny level pewnie. No dobra. No i... Chodź na tu. O! Chwila, ja bym chciał zobaczyć tylko ciało, głowa, włosy, czy może jakieś, mogę sobie jakieś fajniejsze dać sobie. O! Mm. O! Ty, ja myślę, że być droższe jakieś. To jakieś kryształy to jest? Chwila, że jak mamy te kryształy, takie te niebieskie, to mogę sobie za to kupić jakieś fryzurki. O! Aha. A że co to ma niby być? Że jakieś ekskluzywne, że na fioletowo? Dobra, czyli ja mogę mieć... O! Co, co to jest? W sensie? Ale gdzie? O matko, no takie niewidoczne to bez przesady, no. Widzicie to? Wystają, wystającą tą błyskawicę? Przecież taki tatuaż to sensu nie ma przy takim rękawie.